Internetowa Telewizja Regionalna H B, Gracjan Broda, witam w programie Kontra Gość. Moim dzisiejszym gościem Damian Walczak, radny Rady Miejskiej w Policach, a także kandydat ko- Koalicji Obywatelskiej do Sejmu. Witam pana bardzo serdecznie.
Również witam, dzień dobry Państwu.
Panie radny, jak to jest z tym programem wyborczym Koalicji Obywatelskiej? Jest już gotowy?
Tak, program Koalicji Obywatelskiej jest gotowy. Został przedstawiony, przedstawiony przez naszego kandydata na premiera, przez panią Małgorzatę Kidawę-Błońską podczas ostatniej konwencji programowej Platformy Obywatelskiej.
Mhm. Jednym z jego głównych punktów jest ochrona zdrowia, a w nim między innymi dwadzieścia dni do specjalisty, maksymalnie sześćdziesiąt minut na szpitalnym oddziale ratunkowym, bezpłatne in vitro i znieczulenie przy porodzie. Co stało na przeszkodzie, aby te wszystkie proponowane dzisiaj rozwiązania wprowadzić w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące piętnastego, kiedy Platforma Obywatelska wraz z P S L-em rządziła w Polsce i kiedy najpierw ministrem była zdrowia była Ewa Kopacz, a następnie Bartosz Arłukowicz?
Wie pan, tak naprawdę wtedy ja bardziej kojarzę, bardziej pamiętam to, jak ministrem był Bartosz Arłukowicz i wtedy on zajmował się tematami, które wtedy paliły. Dzisiaj mamy przypadki takie jak ludzie parę godzin na sorze, oni nie otrzymują pomocy. To są przypadki nagłe, ale takim osobom trzeba pomagać. Musimy reagować szybko i niedopuszczalne jest, żeby ktoś czekał parę godzin na sorze, nie otrzymywał pomocy. Bywało tak, że to się kończyło śmiercią. Także uważam, że trzeba reagować. Minimum dwadzieścia jeden dni do specjalisty. Też musimy do tego dążyć i uważam, że trzeba zrobić wszystko, żeby tak rzeczywiście w Polsce było.
Ja się z panem zgadzam, jak najbardziej. Wydłużenie, znaczy skrócenie tego czasu oczekiwania do specjalisty jest jak najbardziej potrzebne, tylko czy to jest dzisiaj realne przy formule służby zdrowia, którą mamy? Jeżeli nie, to jak należałoby ją zmienić?
Wie pan, ja uważam, że jest realne i że da się to zrobić. To nie jest proces taki, że będziemy, że napiszemy sobie ustawę i ona wejdzie w życie i, i będziemy mieli dwadzieścia jeden dni do lekarza, sześćdziesiąt minut na sorze. Bo zawsze z drugiej strony jest człowiek. My nie jesteśmy w stanie y, skontrolować każdego pracownika służby zdrowia, y, zrobić tak, żeby to zadziałało od razu, ale uważam, że jeżeli podejdziemy do sprawy na serio, to będzie taki długofalowy proces. Y, to jak najbardziej uważam, że w przypadku, jeżeli premierem zostanie, uważam, że ma jakąś szansę Małgorzata Kidawa-Błońska i nawet po tym, jak ostatnio spędziłem z nią dzień w regionie, yy, myślę, że na pewno będzie dążyła do tego, żeby punkt po punkcie zrealizować i że to się uda.
Tylko żeby Małgorzata Kidawa-Błońska została premierem, to Koalicja Obywatelska musi wygrać wybory.
Ja osobiście wierzę, że wygra.
Co więcej, wygrać zdecydowanie z PiS-em, ewentualnie zawiązać jakąś koalicję. Jeżeli koalicję, to z kim?
Ja dzisiaj rano czytałem gazetę i się <laughs> przyznam, że, że chciałem sobie jeszcze szybko sprawdzić, która to była gazeta, ale już mi nie starczyło czasu.
Bo miałem trochę problemu z tym, żeby tutaj dojechać dzisiaj. E, widziałem sondaż, w którym była mowa o tym, że mamy efekt Kidawy, w którym Platforma miała trzydzieści procent, P S L bodajże na poziomie dziesięć procent, znaczy S L D, P S L tam około tych sześciu do siedmiu procent. W każdym razie gdzieś tam to w przeliczeniu na mandaty pozwalałoby stworzyć koalicję. Ja uważam, że jeżeli takie wyniki rzeczywiście będą, to ta koalicja będzie faktem. To znaczy dzisiaj myślę, że Platforma, P S L, S L D będą w stanie się ze sobą porozumieć, dogadać i stworzyć rząd.
Ale są też sondaże, które mówią, że Prawo i Sprawiedliwość bierze wszystko.
Są też takie sondaże, to znaczy mamy dzisiaj jeszcze kampanię wyborczą, mamy jeszcze dwadzieścia dwa dni bodajże i, i jeszcze trochę może się zdarzyć, jeszcze będą na pewno jakieś emocje, kampania cały czas trwa, także musimy jeszcze chwilę poczekać do trzynastego października, a na pewno bym dzisiaj nie przesądzał tego, że PiS na pewno wygra.
Dobrze. A co według pana znaczą wolne media? Bo to jest takie hasło, które jest bardzo często podnoszone, natomiast tak naprawdę żaden z polityków nie pokusił się o to, żeby powiedzieć, czym są wolne media.
Wolne media. Wolne media dla mnie to są takie, które dostarczają prawdziwe, prawdziwe informacje, w żaden sposób nie dostosowane do potrzeb danych grup i to są rzetelne informacje. I tutaj sobie też pozwolę <laughs> nawiązać do tego w ogóle do takiej wolności. Mam przyjemność na co dzień jako bliski współpracownik marszałka uczestniczyć w takich spotkaniach z młodzieżą i to jest demokracja w praktyce. I nawet ostatnio mieliśmy konferencję Brukselskiej Komisji C I V E X, to są sprawy Komitetu Regionów, i mieliśmy warsztaty z młodzieżą na temat fake newsów i właśnie wolnych mediów. Uświadamiania sobie tego, że możemy w mediach społecznościowych, a tak jest najczęściej, bo to według danych, jeżeli dobrze pamiętam, osoby w wieku osiemnaście dwadzieścia cztery, ponad osiemdziesiąt procent informacji pozyskują z mediów społecznościowych, także to jest naprawdę dużo, ale często nieprawdziwych informacji właśnie, produkowanych fake newsów.
Tylko że informacje, które są produkowane w mediach społecznościowych, nie pochodzą w dużej mierze też od, tylko i wyłącznie od mediów, bo informacje może stworzyć każdy.
Tak, znaczy celem tych warsztatów było to, żeby po prostu pokazać, jak, jak odróżniać prawdziwą informację od nieprawdziwej informacji. Jeszcze wracając do wolnych mediów, no to mam na myśli takie media właśnie trochę wolne od też od partii rządzącej, bo dzisiaj mamy no, Materiały chociażby w T V P jeden w wiadomościach zdecydowanie zmanipulowane i mające na celu to, żeby wspierać partię rządzącą. I to nie są rzetelne informacje przekazywane obywatelom.
A wolne media to nie powinny być takie, które w ogóle nie są kojarzone z żadnymi politykami, niezależnie czy to jest partia rządząca, czy to jest partia opozycyjna.
Tak, ja tak uważam, że to powinny być media zupełnie niezależne i powinny dostarczać rzetelnych informacji, tak żeby naprawdę każdy obywatel mógł sobie sam ocenić, sam zdecydować i w wolny sposób później zdecydować to, na kogo ewentualnie zagłosuje, móc ocenić realnie sytuację.
Dobrze, a jaki ma pan pomysł na finansowanie mediów? Bo z tego, co czytałem w waszym programie, Koalicja Obywatelska chce odejść od abonamentu opłacanego na media publiczne. Czyli w jaki sposób je finansować? Z budżetu państwa?
Wie pan co, no to jest na pewno kwestia, na której warto się tak naprawdę skupić. Ja uważam, że trzeba by było to porządnie przeanalizować, zaangażować ekspertów, zapytać opinii publicznej i wtedy podejmować decyzje. Jeżeli chodzi o mnie, bo poruszamy dzisiaj mnóstwo tematów takich ogólnokrajowych. Ja uczciwie powiem, że tak jak już wcześniej mówiłem, pracuję z marszałkiem województwa, także zajmuję się sprawami w naszym regionie. Policami oczywiście całym <laughs> sercem, dlatego że no to jest moje miasto i zawsze gdzieś tam mam je na pierwszym miejscu.
No ale wie pan, że jak pan pójdzie do Sejmu, to tam nie będzie tematów tylko województwa zachodniopomorskiego czy gminy Police, ale będą także tematy przede wszystkim ogólnopolskie, w których trzeba będzie sobie świetnie radzić, bo jeżeli chciałby się pan zająć tylko i wyłącznie tematami związanymi z gminą Police, no to tak jak pan wie, jest pan radnym Rady Miejskiej w Policach i tu pan się z tym mierzy.
Oczywiście, natomiast, natomiast ja chcę być... Tak, tylko chodzi mi o to, że na pewno jeżeli zostanę posłem, będę dbał o sprawy naszego regionu. To znaczy, no bo one są dla mnie najważniejsze, ja te sprawy dzisiaj znam. Mogę nawet podać przykład. Dzisiaj miałem przyjemność i nieprzyjemność, bo nie w fajnych okolicznościach spotkać się z wójtem Świerzna w powiecie kamieńskim, który przedwczoraj miał taką sytuację, że zapaliła im się szkoła. No i oni dzisiaj mają tam taką sytuację, że to wymaga od nich nakładów finansowych w wysokości około dwustu do trzystu tysięcy. Ta gmina ma naprawdę skromny budżet i, i tak naprawdę oni nie potrafią sobie dzisiaj z tym poradzić. Dzieci nie mają gdzieś do szkoły. Inspektorzy w ogóle gdzieś tam dopiero badają sprawę, co można z tym wszystkim zrobić, żeby to było, miało ręce i nogi. I to jest ich realny problem. I, i, i uważam, że, że właśnie takie wspomaganie swojego regionu, dbanie o lokalne sprawy, to jest mój interes i przedstawianie interesu obywateli Pomorza Zachodniego.
I kto pomoże tej gminie w takim razie?
To znaczy ja zaproponowałem panu wójtowi na tym spotkaniu, żeby wystąpił z, z oficjalnym pismem do e, włodarzy miast, powiatów, do oczywiście marszałka województwa, do wojewody z prośbą o pomoc. Znaczy, bo mi się wydaje, że jeżeli oni wystąpią, to, to się wszyscy wykażą jakąś serdecznością i uda się złożyć ten budżet.
Mhm. Solidarność samorządowców? Gminy po prostu pomogą?
Tak, myślę, że tak, myślę, że tak, bo przytoczę taką sytuację a propos takiego właśnie czasami też przeliczania, no bo ktoś sobie może powiedzieć, a dajecie tam jakieś pieniądze, przekazujecie innej gminie. Ostatnio mieliśmy spotkanie z Szymonem Hołownią i on pod-, dał bardzo fajny przykład tego, że miał taką sytuację, w której e, mogli zbudować ośrodek w miejscu, które jest ogarnięte wojną, świetlicę, w której dzieci mogły spędzić bezpiecznie cztery godziny dziennie, ale musiał tam wydać e, kwotę bodajże na poziomie miliona dolarów. No i to było dla niego takie, a i to ogólnie chodziło o to, że najprawdopodobniej za miesiąc to miejsce i tak musiałoby zniknąć. No i on tam sobie zaczął kalkulować, czy to się opłaca, czy nie opłaca, ale doszedł do takiej ważnej moim zdaniem konkluzji, że gdyby to było moje dziecko, to ja bym dał każde pieniądze, jakie bym miał, żeby tylko mogło minutę w tym kraju ogarniętym wojną spędzić w spokoju. No i uważam, że tutaj trzeba się kierować tym samym, że jeżeli możemy komuś pomóc, znaczy to nie można się zastanawiać, czy to jest dużo, czy mało, tylko trzeba pomagać. I mam nadzieję, że panu wójtowi Drozdowiczowi się to uda i że wyjdziemy z tej sytuacji.
A będzie pan apelował do Rady Miejskiej w Policach o to, żeby, żeby takiej pomocy również udzielić?
O tym też, o tym też z panem wójtem rozmawiałem. Myślę, że gdzieś tam być może jutro po-, skontaktuję się z panem burmistrzem albo z przewodniczącym Rady Miejskiej i, i o tym pomyślimy, bo uważam, że warto, nawet jakąś tam małą pomoc finansową. To jest zawsze taki gest solidarności i gdzieś tam wsparcie i budowania fajnych relacji pomiędzy gminami w regionie.
Mhm. Dobrze, to skoro rozmawiamy o regionie, był pan na sobotnim Marszu Równości organizowanym w Szczecinie po raz drugi?
Ja osobiście przyznam, że byłem na tym marszu około pięciu minut, bo byłem <laughs> służbowo z panem marszałkiem. On był trochę dłużej. Jeżeli ktoś mnie pyta o Marsz Równości, ja osobiście uważam, że naprawdę ważne jest to, żeby szanować drugą osobę, żebyśmy wszyscy byli wobec siebie równi i że to jest konieczne. To znaczy, no nie możemy się różnić, nie możemy się kłócić. Natomiast ja wiem, że ten marsz gdzieś tam też trochę sprowadza się do kwestii L G B T,
To ja zapytam wprost, bo Koalicja Obywatelska w swoim programie pisze o usankcjonowaniu prawnego stałego związku bliskich sobie osób.
ale związku partnerskiego.
Tak.
No i tutaj jakby chodzi o związek partnerski na takiej zasadzie, że dzisiaj, jeżeli ja mam dziewczynę, no i nie jesteśmy jeszcze po ślubie, to cokolwiek by się jej nie stało, to ja tak naprawdę w szpitalu nie dostanę żadnej informacji i mogę polegać, nie wiem, no, tylko na sobie tak naprawdę i nic nie będę wiedział. I to bardziej chodzi o tą kwestię, to znaczy ja bym dzisiaj nie, nie chciał i nie prowadziłbym wszystkiego w stronę L G B T, bo uważam, że dzisiaj to jest trochę niefajne, bo y, ja nie mam osobiście nic przeciwko y, takim związkom, y, natomiast uważam, że dzisiaj to jest wykorzystywane jako paliwo polityczne W niefajny sposób podgrzewane, wzbudzając często złe emocje.
Mhm.
I myślę, że warto byłoby iść właśnie w, w tą stronę równości, akceptacji, szacunku, a niekoniecznie prowadzenia wszystkiego w stronę karty L G B T, bo, no bo to wywołuje niefajne emocje i trzeba by było trochę to uspokoić i wrócić do tej rozmowy, myślę, za jakiś czas.
Czyli jak rozumiem, związki partnerskie również te jednopłciowe, ale na poziomie związku partnerskiego, czyli żeby była jasna i klarowna sytuacja.
To znaczy dzisiaj jest, dzisiaj chodzi, mo, w mojej ocenie chodzi o to, żeby po prostu, jeżeli ktoś jest w związku partnerskim y, między mężczyzną a kobietą, żeby mogli y, mieć o sobie informacje chociażby w przypadku pobytu w szpitalu.
No dobrze, a co ze związkami jednopłciowymi? One funkcjonują mniej więcej na takiej samej zasadzie jak e, związek partnerski kobiety i mężczyzny.
Tak, oczywiście, to znaczy ja nie mam nic przeciwko takim związkom, tylko uważam, że dzisiaj to jest wykorzystywane, jeszcze raz powtórzę, jako paliwo e, polityczne e, w niefajny sposób i podgrzewa no, niefajne emocje, dlatego jakby uważam, że trzeba trochę to uspokoić i wrócić do tej debaty za jakiś czas.
Rozumiem. Obywatel to nie petent. Zbudujemy profesjonalny, dobrze wynagradzany i apolityczny korpus służby cywilnej. Urzędnik ma służyć pomocą. W dwa tysiące czternastym roku pensje w budżetówce zostały zamrożone decyzją rządu jakiego premiera?
W dwa tysiące czternastym roku to pewnie Donalda Tuska
Zgadza się. Dobrze wynagradzany i apolityczny korpus służby cywilnej, w tym między innymi e, pracownicy i urzędnicy na szczeblu czy to gminnym, czy powiatowym.
i pracownicy.
Trzeba podwyższać pensje?
Wie pan, ja myślę, że w ogóle to jest dzisiaj taka kwestia wynagradzania obywateli, ale w takim kontekście ja bym to przynajmniej ujął, tego, że dzisiaj osoby, które naprawdę ciężko pracują, też trzeba dowartościować. Żeby nie tworzyć trochę takiej sytuacji, że dzisiaj, jeżeli ktoś nie pracuje, pobiera świadczenia, jest w lepszej sytuacji niż osoby, które ciężko pracują i tak naprawdę nie są doceniane. Znaczy, no, uważam, że rzeczywiście to trzeba zmienić i takie osoby wynagradzać w sposób należyty.
Mhm. Czyli rozumiem, że ta propozycja e, prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego, że w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim wysokość najniższego wynagrodzenia w Polsce będzie wynosiła cztery tysiące złotych, to pan się z tym ogólnie zgadza.
To znaczy, wie pan co, nie do końca, bo to nie jest rozwiązanie tak na dłuższą metę. To znaczy, bo jeżeli um, w przypadku prywatnych przedsiębiorstw zwiększa się e, minimalną kwotę wynagrodzenia, e, to często kończy się cięciem etatów, e, kombinowaniem z umowami na zlecenie o dzieło i niekoniecznie to zawsze wpływa na taką, na korzyść pracownika.
Ale też nie może być chyba tak, że będzie zawsze i tylko i wyłącznie wpływało to na korzyść, w tym wypadku materialną, przedsiębiorców.
Oczywiście, to znaczy ja uważam, że, tą, że gospodarkę generalnie trzeba budować zdrową i wszystko między sobą równoważyć i wtedy to na pewno będzie, będzie funkcjonowało, natomiast nie można iść w skrajności. To znaczy, no bo dzisiaj mamy sytuację, w której chcemy podnosić wynagrodzenia, yy, mamy też yy, Skaczą coraz wyższe ceny w sklepach, także no gdzieś tam trochę tak naprawdę dzisiaj zarabiając więcej nie zyskujemy, bo tak wartość nabywcza pieniądza tak naprawdę nie wzrasta, tylko ja wiem po sobie, jak idę na zakupy, ostatnio byłem w Lidlu i wziąłem parę rzeczy i to mówię naprawdę uczciwie, ja <laughs> zapłaciłem ponad dwieście złotych. To przy, przy wynagrodzeniach gdzieś tam w skali miesiąca to jest naprawdę bardzo dużo. No i nawet jak te wynagrodzenia będą na poziomie czterech tysięcy brutto, potrącimy z tego jedną trzecią na podatek, to, no to dalej, to dalej nie rozwiązuje problemu.
Mhm. Czyli chyba byśmy musieli zaapelować do rządzących albo też do przedsiębiorców, żeby te ceny były jednak zdecydowanie niższe. I może taki apel do marszałka województwa zachodniopomorskiego, troszeczkę wyższe wynagrodzenia.
No tylko chyba to nie marszałek, tylko to chyba nie marszałek województwa jest odpowiedzialny za ceny.
Nie, nie, mi chodzi w kwestii wynagrodzenia w Urzędzie Marszałkowskim.
Ale akurat pan marszałek dba o swoich pracowników, także nawet w ostatnim czasie była rewaloryzacja i myślę, że każdy czuje się doceniony i, i dbamy o to, żeby te wynagrodzenia również wzrastały.
Mhm. Koalicja Obywatelska chce likwidować urzędy wojewódzkie. A jakie ma pan podejście do likwidacji powiatów, a przekazania ich kompetencji na poziomie gminy?
To znaczy ja uważam, że dzisiaj powiaty już funkcjonują i one funkcjonują całkiem dobrze.
No ale urzędy wojewódzkie też funkcjonują dzisiaj, a jednak chcecie je likwidować.
No urzędy wojewódzkie tak naprawdę to jest trochę odbieranie kompetencji samorządom. Mamy wysłannika w postaci wojewody od premiera w terenie. Oni się oczywiście zajmują kwestiami tam cudzoziemców i tym podobnych. Natomiast ja uważam, że te te kompetencje można by było przekazać urzędom marszałkowskim, skierować je na poziom regionów i tak naprawdę można byłoby to fajnie połączyć, bo znaczy, bo nikt lepiej nie zna sytuacji regionu, ja uważam osobiście, niż na przykład marszałek województwa, dlatego że to on wie, jakie jest zapotrzebowanie na rynku pracy, ilu mniej więcej napływa do nas migrantów i wtedy można to w jakiś mądry sposób wszystko planować. A dzisiaj urząd wojewódzki jest trochę na wyrost i, i zawsze tak naprawdę był. To znaczy, no,
Jaki status powinny mieć drogi powiatowe? Bo wiemy, że starostwo powiatowe na przykładzie tego chociażby w Policach nie ma pieniędzy na remonty swoich dróg i apeluje do wójtów i burmistrzów z terenu powiatu polickiego o to, żeby wspierały budżet skierowany właśnie na remont dróg.
no z drogami tak było, że w swojego czasu wszyscy te drogi sobie brali, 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 a potem jak się zorientowali, że te drogi trzeba będzie utrzymać i będzie trzeba je remontować, no to już się przestało być fajnie. No i to jest dzisiaj problem, rzeczywiście. Natomiast ja uważam, że jeżeli będziemy wzmacniali rolę samorządów i to owszem dzisiaj kierujemy starostwa, zwracają się z prośbą do rządu, ale jeżeli będziemy szli w stronę samorządu, Kompetencje będą przekazywane samorządom, będziemy tworzyli mądre regionalne programy operacyjne, mądre wsparcie ze środków zewnętrznych, to, że to może zadziałać i, i uważam, że warto jakby tutaj wzmacniać rolę samorządu, zwiększać kompetencje i wtedy realizować zadania, które ma w swoich kompetencjach, tak jak pan nadmienił, starostwo.
Mhm. Proponujecie taki pro, program Orlik dwa zero, on został rozpoczęty przez rząd Donalda Tuska. Chodzi o budowę boisk i kompleksów sportowych. A nie ma pan, nie ma pan takiego wrażenia, że nawet na przykładzie Polic, czyli tego naszego najbliższego otoczenia, nie jest dzisiaj tak, że te boiska stoją w większości czasu puste i tak naprawdę nie potrzeba budować kolejnych, tylko trzeba byłoby zrobić coś, żeby te boiska raz e, nie świeciły pustkami, czyli żeby przyciągnąć młodzież, żeby na nich trenowały, czy nie lepiej te pieniądze e, zamiast budować kolejne boiska przeznaczyć chociażby na trenerów, e, jakąś kadrę trenerską, która pracowałaby na tych obiektach e, z dziećmi?
Budowę... Mhm. Wie pan, co to znaczy? Z tego, co ja słyszałem i też rozmawiałem chociażby z członkami Platformy Obywatelskiej, generalnie zamysł jest taki, żeby rzeczywiście budować nowe, ale też remontować te, które już są. I żeby aktywizować młodzież, seniorów, każdą grupę społeczną do tego, żeby z nich korzystali. Także jakby zamysł jest taki, żeby remontować te, które są już dzisiaj, to, bo to będzie też taka historia, że rzeczywiście wtedy tych orlików powstało bardzo dużo. Ale dzisiaj jest ich bardzo dużo do remontu i o to też trzeba zadbać, żeby te miejsca dalej funkcjonowały, istniały i żeby ludzie z powrotem zaczęli z nich korzystać.
Odciążenie samorządu poprzez centralne pieniądze?
Poniekąd, poniekąd na pewno tak.
Dobrze, to na zakończenie. Dlaczego warto zagłosować da, na Damiana Walczaka, a nie warto na przykład na Sławomira Nitrasa?
To znaczy, no to takie pytanie generalnie, generalnie trochę może nie do końca dobrze skonstruowane. Ja uważam, że mamy fajną drużynę do Sejmu, mamy naprawdę różnych ludzi.
Ale dwóch głosów oddać nie można.
Dwóch głosów oddać nie można. Dlaczego warto na mnie? Dlatego, że jestem policzaninem od urodzenia. Zawsze będę zajmował się sprawami polickimi na pierwszym miejscu. Znam naprawdę dobrze region, bo codziennie przemierzam mnóstwo kilometrów po regionie z marszałkiem województwa. I na pewno będę dbał i zabiegał o interesy Pomorza Zachodniego w polskim parlamencie.
Czyli sam pan podał argumenty, dlaczego w Policach warto głosować na Damiana Walczaka, a nie na Sławomira Nitrasa.
Tak, ja w ogóle uważam, że Police jako liczny powiat, bo ostatnio usłyszałem, że mamy na poziomie siedemdziesięciu tysięcy mieszkańców w całym powiecie polickim,
Nawet chyba troszeczkę ponad.
nawet chyba troszeczkę ponad. Ja uważam, że powiat policki naprawdę zasługuje na swojego posła i że jeżeli będzie miał w końcu swojego posła, to będzie to osoba, która może fajnie dbać o swój powiat i jeżeli będzie żyła dobrze, będzie, będzie uczciwa w tym, co robi, to będzie miała naprawdę fajną przyszłość przed sobą i, i możliwość takiej współpracy z mieszkańcami i re- realizowania fajnych pomysłów, projektów na terenie Pomorza Zachodniego.
Cztery lata temu wyborcom myślę, że tak właśnie się dawało, że mają swojego przedstawiciela w postaci pana kolegi z listy, czyli Piotra Misiłu, natomiast on się cały czas odżegnywał od tego i mówił, że jest posłem ze Szczecina.
Tak, no on tak mówił, to znaczy ja nie będę na pewno odpowiadał za pana Piotra Misiło, e, dlatego że jest dorosłym człowiekiem, e, sam się wypowiada i, i nie mi to oceniać. Na pewno, na pewno ocenią go wyborcy, natomiast ja uważam, że, że też jest dobrym kandydatem pod tym względem, że jest trochę kontrowersyjny i, i na pewno ma też wielu swoich zwolenników w swoich działaniach, także ogółem na pewno przyniesie dobry wynik dla całej listy, dla Koalicji Obywatelskiej.
Dziękuję. Moim Państwa gościem był pan Damian Walczak, radny Rady Miejskiej w Policach, a także kandydat Koalicji Obywatelskiej do Sejmu. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.